Siemanko, z tej strony LamBAZZ i Kubas.
Siema.
A to jest trzeci odcinek serii Let's Play Farming Simulator 2013. Na początek może pokażę, że no, zakupiliśmy sobie prasę. No, trochę kosztowała. Nowa też nie jest, ale jednak trochę kosztowała. I co jeszcze może... Tak, bo my ostatni odcinek skończyliśmy na tym, że no kosiliśmy rzepak, prawda? I zaczęliśmy kosić tutaj pszenicę. Tą pszenicę skończyliśmy poza odcinkiem, a teraz zajmiemy się jęczmieniem. Zasiadaj za stery swojej maszyny. Ja tutaj opróżnię przyczepy. Już tam podjadę gdzieś na to pole. Nie wiem, czy tutaj teraz się zmieścisz, bo ja będę wysypywał. Może z tamtej strony pojedziesz.
No, jakoś dam radę.
O kurde. To wszystko przez wyłączony chód. Na chwilę sobie włączę, bo nie widzę. O, coś nie tak podjechałem chyba. No nic, jeszcze raz przejadę. O! A się przestraszyłem. No jedź, jedź. Ja ci podstawię tutaj ten ciągnik z przyczepami i zacznę chyba prasować tutaj już.
No, dobry pomysł.
Tylko wysypię jeszcze z tej drugiej. O, teraz jest git. No i pusto. Trochę mało miejsca na tym podwórzu, ale jakoś jeszcze się daje radę. Nie jest tak tragicznie.
No sorry za to. Chyba nie przeszkadza za bardzo, nie? Mogłem dać na nie przeszkadzaj, ale... No dobra. To ja biegnę po drugi ciągnik i zacznę tutaj prasować to pole. Dosyć duże to pole z tym jęczmieniem chyba, co?
O, dosyć, dosyć.
Chyba największe jest.
Myślę, że będzie dobrze spał.
Oby. Oby dobrze sypało. Tylko teraz ja tu mam problem mały, którym tutaj się odpala ten ciągnik.
Włóż kluczyk.
Tym, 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 tym. No dalej. Co jest? No odpalił skurczybyk w końcu, nie? Nie będę odpinał tego. O, tego tura. Ciekawe, pierwsze testy będą teraz właściwie tej prasy. Dobra. I co, zbierasz? No tutaj słomę. Zbiera. Poczeszę na początek. Żeby nie przeszkadzało później w nawracaniu. O, ledwo się zmieściłem. No jedziemy. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś dźwięk, który sygnalizuje zapełnienie prasy. No, powinien chyba być.
Powinien być.
Dosyć nowa ta prasa.
Tu, ale się zmieści tej słomy w tą prasę, chłopie.
Dwie bele na jedno takie pole.
Nie no. Ale niedużo chyba się pomyliłeś.
<laughs>
A z jednej strony lepiej. Mniej roboty będzie przy zbieraniu.
No.
Mi się wydaje, że dosyć dobrze ubija. No patrz, dojechałem do samego końca prawie. Jeszcze nie ma belki. Jak tam idzie?
No na razie. Powiem, że nieźle. Ładny, ładny, czysty jęczmień.
Zrobiłeś jedno kółko chociaż?
No prawie.
A, jest sygnał. No i pierwsza bela. A jak tam w zbiorniku? Rośnie trochę, czy nie rośnie?
Rośnie, rośnie. Ładnie idzie.
Trzeba będzie przystawkę chyba kupić do tego Forszaja naszego. Do kukurydzy.
No. Prawie kukurydzę byśmy na koniec skosili.
No ale kupić już można. Ja widziałem taką na złomie. Pewnie za parę groszy się wyrwie.
No nie ma co jakichś, nie wiem, nowych przystawek kupować przecież.
Dokładnie.
Po co? Oby żeby chodziła dla siebie.
Nie mamy tu znowu dużo, dużo hektarów tej kukurydzy, a taka wystarczy.
No co tam jest? Kawałek tej kukurydzy. A myślę, że raczej nie będziemy tutaj dużo sadzić tej kukurydzy. O, tutaj dosyć duża przerwa. Tutaj nie ma. No myślę, że z tego <clears throat> jęczmienia będzie sporo tego zboża, tego ziarna. No ale to pozbieramy, jak się już wszystkie pola skosi. O, druga bela.
No. Z 5 będzie może.
No, trzeba się niedługo będzie rozglądać za jakimś sprzętem do uprawiania ziemi. O, jest druga. No, żniwa jakoś zawsze szybko zlecą, nie?
Pewno.
W ogóle lato szybko mija.
No, niestety.
O, i powiem, że przydałoby się też ciągnik wymienić. Może, no ten, którym teraz jeżdżę, nie? Może ładnie wygląda, ale siły to już ma coraz mniej. Może i by było, no zajechany, może i by się opłaciło jakiś remont zrobić, ale
Zajechany.
Ach, już lepiej jakiś lepszy kupić, mocniejszy.
Tak, tylko że ten ma turę i to jest plus, nie?
No właśnie.
Bo ten Zetor nie ma. Trzeba będzie pomyśleć trochę nad tym. Co z nim zrobić? Nie no, ta prasa całkiem, całkiem, całkiem ci powiem. Nie wiem, czy krowy będziemy w ogóle kupować, czy nie?
A.
Co?
Właśnie nie wiem. Może kilka kół
No trochę byłoby się przydało ten, więcej łąki.
dla krowta troszkę łąki by się przydało. Byśmy musieli jakieś pole przeznaczyć.
No już tak myślałem nad jednym. Na tym przy drodze tam.
Mhm.
Po drugiej stronie, ono tam nawet nie jest nic zasiane na nim. I tak myślałem, żeby tam sobie posiać trawę, nie?
Dobry pomysł był. Byłoby przynajmniej trochę więcej tej trawy dla tych krów, jakbyśmy już mieli kupywać.
No, to znaczy możemy kupić w sumie już te krowy. Na ile tam starczy, to się kupi, bo trochę będzie tej paszy z tego, no wiesz, z kukurydzy, nie?
Obornik.
A najwyżej na...
A przyda się jeszcze obornik, nie?
No właśnie, a na drugi rok by się dokupiło, jakby tą trawę się tam zaczął zbierać. Obornik się przyda, czy tam nawet ta gnojówka, nie? No i jeszcze ten rozrzutnik też. Taki już na oko sobie mam. O. Nie jest też drogi, więc kilka maszyn tam dojdzie niedługo. Zobaczycie.
Sypałeś już w ogóle raz, czy nie?
No raz sypałem.
Pełny zbiornik miałeś?
Nie. 70%.
No to
Wysypałem.
żeby potem nie biegać raz do ciągnika, raz do kombajnu, nie?
No, nie ma na to czasu, na takie. Tak, no to 70 to mogę wysypać.
Superol, o.
Którą tam już belę robisz?
Raz, czwartą. Z 6 będzie. Może 7 nawet. O, gdzie ty jesteś, jaki kawał. A ty tam chyba koło kukurydzy kosisz chyba, co?
No. Przy kukurydzy. A spore to pole.
No mówiłem, że jest chyba największe.
Jak się ten Porsche nie zajedzie, to będzie dobrze.
Nie, wytrzymie. Powinien wytrzymać.
Niemiecka maszyna to powinna wytrzymać.
No i jest czwarta bela. <clears throat> Właśnie, gdyby nie ten tur, no to by było można go już sprzedać w sumie prawie, nie? Tylko że kurde, ten tur się przyda. Chyba że jakiś, nie wiem, znajdzie się z turem ciekawy.
Chyba że jakąś koparkę taką. Albo ładowarkę jakąś tanią. Żeby tylko ten tur miała.
No bo on się przydaje bez kitu.
Bo w sumie to tylko ten tur to do obornika i bel, nie?
No jedynie. No na widły nie weźmiesz takiej belki chyba, co?
<laughs>
Możesz sobie jedynie ją poturlać. No to jeszcze, chociaż możesz turlać, a jakby była ta duża kostka, to jeszcze byś się...
No właśnie, to się
Jeszcze bardziej byś się namęczył. Nie, tur musi być.
Nie, powiem ci, że chyba będzie jednak 6 belek.
No to prawie.
Albo 5,5.
<laughs>
W sumie to już prawie kończę.
No ile jeszcze? Dwa paski.
No, przedostatni pasek. No, na tym ostatnim jest dosyć mało słomy tam. Przez jakiś tam kawałek w ogóle nie było. No to pryskane nie było, to wiesz. No, może będzie te 6. Teraz piąta.
O, ja muszę do krzaczków. No. Tak, to jest, jak się dużo wypije.
Czego żeś się opił?
Browarami.
Żeś się nie podzielił nawet, a nieładnie.
Jeszcze pod wpływem alkoholu prowadzę ten kombajn. A no w sumie. Nawet prosto. Może mi się przyczepy trochę pojebały.
Albo ci się wydaje, że prosto.
Że mi się przyczepy pojebały i nasypałem na tą tylnią. <laughs> Ale raczej je zapełnię. Z tego pola.
A na pewno. Z tego, co teraz prasujesz, było prawie półtorej. Prawie półtorej było przyczepy.
O.
No, a jest sporo mniejsza. No ja już tu kończę, to tam... Nie wiem, wysypywałeś teraz drugi raz, czy?
Nie.
To podjadę, jak ja już ostatni pasek robię.
O. Okej.
No i chyba nie będzie 6 nawet bel. O. Myślałem, że <clears throat> nie będę prasował wszystkiego, ale tu jednak chyba będę prasował, bo dosyć mało tych bel. Ta, tutaj na tym pasku ostatnim najmniej słomy jest. No nic, najwyżej się wymiesza trochę z tą słomą z jęczmienia, nie?
Jęczmienia. O, tak myślę właśnie. Jakiś pasek tutaj zabrać, żeby było.
I akurat w tamtą stronę pojadę, to będę mógł podjechać sobie.
A kopci ten forszaj, że oho, ho.
No stary jest. Ty co ty chcesz od mnie?
Ale idzie jak burza.
Dużo tam jeszcze zostało do tego pełnego zbiornika?
A, tak na około. No, niedużo. <laughs>
A, sobie tak postawiłem trochę. Zbiorę. Czy nie zbiorę? Biorę. No i nie ma beli. No nie jest. Może zostać w prasie, nie zginie. Dobra, jak coś to tam kiwnij.
Wodzionka.
Ja sprawdzę, ile tu żeś mi nasypał już tego. O, tutaj trochę, tutaj trochę.
No mówiłem, że mi się trochę pojebało.
A, tam w sumie to nic nie szkodzi, bo to jedno i to samo jest.
Miałem co marudzić.
To bez różnicy.
Możesz zaraz podjechać.
Tak będą pełne obie.
Albo dobra, ja podjadę, bo tutaj nawrócę i pojadę w twoją stronę. To nie musisz.
Dobra. <clears throat> To sobie zapalę.
O.
Zobacz, jak sypie. Nawet ładne.
Czyste nawet. Trzeba będzie się przejechać, poszukać jakichś pługów, nie wiem, jakiegoś tam kultywatora czy czegoś. Trzeba będzie poszukać trochę maszyn. Dobra, ja to odjadę tym ciągnikiem z tą prasą. Tutaj nie stoi. Pewnie jutro będzie się kończyć. No i ten silos nie jest taki duży.
No, taki średni. A no na tyle hektarów, co tu jest, to wystarczy.
No, powinien starczyć.
Jeszcze trochę sprzedamy, to na pewno ktoś kupi.
No właśnie. No dosyć to pole jest.
O, ludzie potrzebują zboża, pszenicy.
No jęczmień też nie jest taki tani.
Tacy gołębiarze to no, tacy gołębiarze to kupują i kupują. No i zobacz, jak prosto normalnie.
Nawet światła działają wszystkie.
Opa, jakie halogeny, kurde.
To jest ile tych belek? Raz, dwa. Widzę dwie. Cztery, pięć chyba. Chyba. Tam na końcu powinno, no pięć. No i prawie jest jedna w prasie.
Znajdzie się miejsca, to je ułożymy. Ale tak, jak już wszystkie pola weźmiemy i skosimy i zbelujemy.
No właśnie. Tam jeszcze jest jedno chyba takie małe z rzepakiem. No dobra, ja myślę, że na ten odcinek to wystarczy. <clears throat> No i kiedy następny? No nie wiem, na pewno w tygodniu coś wykombinujemy, nie?
Pewno.
No to do usłyszonka. Na razie trzymajcie się, cześć.
Na razie.